Ej, dilerek! Dawaj, dawaj, stary.
Co jest, stary?
Kto pierwszy na górze tego gigantycznego wieżowca, ten wygrywa.
O nie, po schodach, stary, ale to dlatego mi kupiłeś te burgery przed odcinkiem.
O,
Czekaj, czekaj.
o, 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 dobra, mam zadyszkę.
Co jest grane? Ej, stary, czekaj.
Schodzimy.
Jak schodzimy? A czemu tu biegniemy?
Schodzimy, stary, mam zadyszkę.
Co jest grane?
Chodź na burgery, stary, kolejny, chodź.
Jak to na burgery?
Chodź, stary. Podążaj za ścieżką z kotletów, stary.
Okej, ścieżka kotleta, dobra.
O, czekaj. To jest w ogóle złe wyjście, stary. Chodź, za ścieżką z kotletów, stary.
Jak jest?
Chodź, kotleciku mój.
Okej, dobra. Ej, Jeżu?
O, no.
Powiedz mi, ludzie zostawili łapkę w górę? Bo coś czuję, że nie.
O, no właśnie. Słuchajcie, jeżeli chcecie, żebyśmy kiedykolwiek byli w stanie jeszcze biegać, to zostawcie łapkę oraz subskrypcję. Tak naprawdę wiem, że macie to gdzieś, czy będziemy biegać, więc po prostu zostawcie łapkę i subskrypcję, bo wtedy znajdziecie stówę na ulicy i to jest gwarantowane. Nie mówię kiedy, tylko ogólnie, ok? Więc nie łapcie mnie za słówka i tylko klikajcie suba. A słuchaj, chodź za mną, chodź za mną, stary, bo ja mam jedną alternatywę dla wbiegania po schodach, co zdecydowanie nie jest naszą rzeczą.
Jaką?
Patrz, stary, chodź, no chodź, no chodź za kotlecikami, stary. Chodź za kotlecikami.
Dobra, gdzie ty?
No tutaj.
Tam kotlety.
No zjesz sobie kotleti, stary. Yeti kotleti, już go rozumiem, stary, już go rozumiem.
Yeti kotlet.
Tutaj jest, stary, bank. I jest w nim bedrock. Chciałem wypłacić hajs, stary, i kupić po prostu jakieś suplementy.
Ale ty będziemy do banku i nie mam kasu.
Chciałem kupić białko, żeby być silniejszy, ale to nieważne. A co tu jest? <gasps> Stary.
Co jest?
Tutaj jest injection, który robi...
Jak injection? Stary, uważaj!
O! Stary, I'm on fire!
Tam była rtęć!
I'm on fire! I'm on fire! O, stary!
Co ty odwalasz? Ej, tu jest szczepionka.
Ale może biegać! <laughs> Kotlety!
Ej, stary, czy my sobie wszczepiliśmy?
Kotleti!
Ej, stary, czemu jesteś taki szybki? O!
<laughs> Stary, nie ma to jak injection z rana.
Wstrzyknąłem se coś!
Dobra, mordo. Stary, czuję się, jakbym mógł wbiegać po ścianach. O, stary. Ja mogę wbiegać chyba. Stary, ja mogę wbiegać po ścianach!
Ej, jakiś X jest. Co to jest to X?
<laughs> Chodź za mną, chodź za mną, stary.
Co to, stary? Ej, powykręcało mnie totalnie.
Mam pajęcze moce!
Masz pajęczą moc?
Mam pajęcze moce, stary, tak.
A masz pajęczy mocz?
Dawaj. Nie wiem, a co to znaczy?
<laughs> Nie wiem.
<laughs> O nie, to jest ciężkie, nie da się wyjść na samą górę do końca.
Ej, yo!
Aaaa, co masz?
Tu jest Spider-Man!
Co ma... Jak ty wszedłeś?
No tutaj, tędy.
Jak... Aaaa! Dobra, dzięki, mordo, dzięki.
Proszę.
Tu są Spidermany, stary!
<laughs> Cześć, Spider! To jest strój Spider-Man, a nie Spider-Man!
Co?
To jest strój Spider-Man, a nie Spider-Man.
Stary, szybko, zakładaj to, zakładaj to!
Stary, ale my jesteśmy... A bo my jesteśmy Spider-Man!
Ej. Co jest, stary? Co zrobiłeś?
Yo! Stary! I'm flying!
Co? Czy to ma spider... To ma spider skrzydła! Ej, mordo, ale nie chcę ci nic mówić, ale musisz tu wracać, bo ja chyba coś tam widzę w oddali, stary.
To ja wejdę.
Widzę coś tam w oddali.
Co widzisz w oddali?
Tam Tu wszędzie są okna, ale tam nie ma jednego okna, stary.
Ej, stary, twój pajęczy zmysł ci to powiedział.
Mój pajęczy zmysł, stary, podpowiada mi różne rzeczy.
Mi podpowiada, że ktoś nie zostawił tej łapki w górę, o której mówiliśmy.
Co? Ale dobra, stary, tylko nie mów, że...
Ktoś nie zostawił lajka!
Nie mów tylko, że nie zostawili suba, bo jeszcze lajka jestem w stanie.
Nie, suba zostawili każdy.
Suba zostawili, okej, a dzwoneczek?
Dzwoneczek? A przydzwonili ostro.
A, no to dawaj, leć, stary, w stronę tego okna.
A, czekaj!
Oj.
Nie byłem gotów.
Sorry, mordo. Dobra, to ja polecę pierwszy, patrzcie. Patrzcie, o, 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 o.
Co się dzieje, kierowniku?
Latam zbyt wysoko. Latam zbyt wysoko.
You high to fly! Nie, you fly to high.
Nie! O! Okej. Ej, ziomuś, ja jestem w kolejnym miejscu.
<laughs> Co? Jakim kolejnym?
Chodź, widzisz, gdzie jestem? Dawaj, leć tu.
Gościu! I fly too high. I high to fly?
You high to fly.
I high to fly!
Ej, mordo.
Wow. <laughs>
W sensie nie chcę nic mówić, ale tutaj jest jakaś skrzynia. Co to jest?
Powiedziałeś, że skrzynia web shooter.
Co to jest?
Okej.
Ej, web shooter!
Co to?
Czyli, stary, będziemy mogli strzelać siecią?
Ale jak to zrobić?
Z dupy?
Jak to zrobić?
To zawsze było moje marzenie! Dobra, otwierasz E, stary. I teraz klikasz w zbrojkę. Ej, dobra, mordo. To teraz web shooter, trzeba go założyć.
No.
Okej. Okej.
Aha.
Ej, i teraz można różne rzeczy sobie wybrać. To jest niesamowite, stary.
Ale jak ty wybierasz?
Czekaj, taser web. Czy to znaczy, że mogę razić prądem teraz, jak mam taser web? Czy... O!
Co ty odwalasz?
Sorry, sorry!
Daj mi spokój!
Poraziłem cię prądem, stary!
Człowieku, idę stąd! Swing web, I'm out!
Epicko można razić prądem. Okej.
What?
Co? Ty umiesz?
Co to? Jak to działa?
O!
Jak to działa? O co chodzi?
Stary! Ja latam!
Ty latasz?
Oh yeah! Nice!
Ej, to jest ostre jakieś.
Stary, epicko jest być Spidermanem po prostu.
Pull web jest koks.
Okej, uwaga. Ej, stary, jest pull web.
No właśnie wiem, stary, ja nie się wspinam teraz. To jest koks.
Co?
Możesz wejść wszędzie!
O! Ej, w sensie, nie do końca rozumiem, jak to działa jeszcze, stary. Jeszcze nie jestem wprawionym Spidermanem, ale o! Czekaj, a bo to nie ma nieskończonego dystansu po prostu.
No nie ma, nie ma, nie ma.
O! O!
Co jest, młody?
To lata za wysoko.
Stary, to lata tam, gdzie zechcesz.
Ej, bez kitu. To lata faktycznie... Co ja widziałem przed chwilą?
Ja rzuciłem jakimś frisbee.
Co?
Nie wiem.
A co jeszcze jest? Co jest?
<laughs> Web grenade?
Impact web. Okej. To chyba nawala po prostu. Web grenade.
Okej.
Jak to działa? Kierowniku!
Co?
Ja nie rozumiem.
<laughs> Ej, ale jak ty widzisz potwory?
Ej, <laughs> ja widzę potwory! No stary, miałem umysł, ten zmysł pajęczy zmysł.
Ja też widzę! A bo to się włącza zmysł pajęczy, stary!
Ej, jak to włączyć?
O, co? O.
Ej, zwinąłeś mnie! Daj mi spokój, typie!
Co? A.
A masz, kurde, gościu!
Dawaj, dawaj, stary. Teraz.
Dziadzie!
O nie, zostaw mnie.
<laughs> No dobra.
Stary, proponuję ci jedno. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
Co?
Kliknij, kliknij, stary, kliknij. Puść mnie!
A, muszę walić.
Dobra, stary, proponuję ci pojedynek Spidermanów.
<laughs> A, sorry.
Człowiek pająk kontra człowiek pająk.
No stary, jeżeli się nie boisz.
A wiesz, co jest w ogóle naszym celem, stary? Mieliśmy zadyszkę, nie mogliśmy wejść na ten budynek, więc teraz wejdźmy na ten budynek, stary.
Musimy wejść na ten... Zemścimy się na tym budynku głupim.
Dawaj.
Dobra, zróbmy to.
Dobra, pull web, uwaga. Oh, oh man. Ej, ale dobra, wiem już, jak to działa w miarę. Wiem już, jak to działa, bo udało mi się wejść.
Uuu!
Okej, teraz tędy, tędy.
Uuu!
I teraz tutaj. Dobra, jesteśmy na samym szczycie <laughs> tego wieżowca, stary. Tutaj jest coś dziwnego, tutaj jest coś bardzo dziwnego.
Co? Co? <laughs>
Tutaj jest Wither, mordo.
Jak Wither.
Tutaj jest Wither, będziemy musieli go pokonać jako Spider-Manki!
Nie ma Wither. A tu jest Wither! O nie!
Dobra, dobra.
Spider-Man kontra Wither?
Spider-Man kontra Wither, stary, zróbmy to.
Du, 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 dum.
Dobra, mordo, uwaga.
No. O jo!
O nie, tutaj jest Wither, tutaj jest Wither, tutaj jest Wither.
Jo! Ej, to rozwali, stary, wszystko!
Tutaj jest Wither. Okej. Okej, okej, on wybuchnie. Musimy uratować miasto przed Witherem.
Ej, bo ja, stary, się boję. Ej, ale my go zespanowaliśmy, stary.
Cii. To się nie liczy, stary.
Dobra.
To się nie liczy, okej.
Taser!
Okej, dobra, uwaga.
Siups! Weź go bij czy coś. Jeżu, weź go bij czy coś!
Taser, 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 taser. O, nie mogę go trafić.
Jeżu, ja zaraz umrę!
Co? Wither nas rozwali?
Rozwali nas!
O, ej, taserem go złapałem go taserem, stary.
Gościu!
Cały czas rażę go prądem teraz. Cały czas go rażę prądem. Zeskakuje, stary.
Łojacie! Ej, ja zawijam stąd, stary.
Pamiętaj, że możemy go razić prądem, stary, a zeskakiwać zarazem. Zobacz, zobacz.
Aaaa!
O nie, przyciągnąłem go!
Mam pół serduszka, uciekłem!
O nie!
Uciekłem!
Okej, okej.
On rozwala wszystko, Jeżu!
Okej, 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 dobra. Ej, spoko, stary, ja prowadzę go na sznurku. Dawaj, bierz go, stary, bierz go na sznurek, bierz go na sznurek.
Ale jak? Jak go mam brać szczurek?
Bierz go, stary, no, musisz w niego trafić, stary, po prostu.
Nie umiem!
Dobra, i teraz, stary, mamy go na sznurku, musimy uciekać, stary, musimy uciekać.
No i o czym my go bierzemy na spacer?
Tak, bierzemy na spacer, stary, Withera.
Nie, to jest stary, to jest nieodpowiedzialny, to jest niebezpieczny stwór, to jest boss w Minecraft.
Stary, ja zobaczę jeszcze, stary, web grenade, web grenade, uwaga, pdż.
Web grenaduj go, web grenaduj go.
Stary, web grenade'uję go.
W łeb go bij, w łeb go bij.
Biję go, stary, biję go, biję go.
W łeb.
Stary, on zaraz zostanie zamroczony.
Ej, fajnie jesteśmy anonimowi.
Patrz. O nie.
Mamy znak zapytania. Dobra, biję go.
O nie. O.
Ej, a z piąstki dużo obrywa?
Tak, bardzo dużo.
O, yo, no!
O, tylko muszę uciec przez chwilę.
Dobra. I rozwalę go!
Dawaj, dawaj, dawaj. Rozwalimy Withera jako Spider-Man, stary.
Pa, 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 pa!
To jest osiągnięcie. Ej, to jest prawdziwe osiągnięcie w Minecraft. Jest!
Tak. Z pięści!
Wygraliśmy!
Zabiliśmy potwora!
Wygraliśmy bez kitu, stary. To teraz możemy zrobić tylko jedno. Musimy się zmierzyć ze sobą, stary.
Co?
Spider-Man kontra Spider-Man. Tylko czekaj, bo HP musi mi się zregenerować.
Mi też.
<laughs> Okej. Dobra, zjem sobie jeszcze. O nie, a co jeżeli staniemy się znowu grubasami od jedzenia tych samych kotletów?
Nie martw się, będzie dobrze.
O, tak, stary. Dawaj. Chtrz, chtrz, chtrz.
Już!
No a co? Przecież ty powiedziałeś, że lecimy.
Lecimy!
Ile ci to zadaje?
Bardzo dużo. Stary, zaraz zginę, zaraz zginę.
Jak to Blefujesz.
Jo, zaraz zginę.
Blefujesz, stary.
Zaraz zginę.
Blefujesz.
Nie, jo, ja zaraz zginę. <laughs> Kłamałem!
O!
Tego się nie spodziewałeś.
A nie masz taser? O nie!
O!
Wygrałeś! Ile masz życia? Ej, dużo!
Dużo.
Kurczę, czyli jednym słowem łapka zadaje więcej, bo cały czas próbowałem używać na tobie pajęczych, stary...
3,5. A nie, to ja się biłem, stary, z pięści.
Ej.
Stary, Spider-Man to pięściarz.
Naprawdę? Dowiedziałem się dzisiaj najgorszej rzeczy o Spider-Manie, że lepiej, żeby walił piąchą, niż strzelał swoimi... A, jesteś odporny w masce na moc bąków, bo zapomniałem, że pająki wiadomo skąd mają stary pajęczyny.
Spider-Bąk?
Okej, ale... To by było na tyle tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Napiszcie mi, czy może Spider-Man to wasz ulubiony superbohater i ja dzięki temu będę wiedział, kto oglądał do końca i dzięki temu będę mógł właśnie tobie przypiąć serduszko i...
Spider jesz.
Tak. Co?
Spider jesz. Pół pająk, pół jeż.
Wolę nie myśleć, jak to powstało. Więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. To było na tyle. Na razie. Trz.